Witam wszystkich, z tej strony McStaller, a to jest kolejny odcinek Battlefielda trzy. Ta, tam jest coś.
Bierz apteczkę.
Tu, tu są jeszcze gdzieś. Ale ja się staram tamtego zdjąć. O kurde. Ale laga złapałem. Ale to nic. Mam nadzieję, że ostatni odcinek wam się podobał i że ogólnie seria B F wam się podoba. Albo niech będzie w dwa tysiące. Dzisiaj zagramy sobie medykiem i niestety przegrywamy. Tak jak to ostatnio jest z moim tym, z moim zespołem prawie zawsze. Że mój zespół... Uuu. Lagi, dajcie spokój. Gdzie?
Nieprzyjaciel kontroluje wszystkie cele. Pobudka, panowie, odbiór.
Ach, zdążyłem. Jakoś. Mm. A jednak sobie zagramy A E K. dziewięćset siedemdziesiąt jeden. Czemu tak długo jest resp? No. O, tym, tym to mogę grać. Gdzie? Okej, wysyłaliście już do mnie pytania odnośnie Battlefielda. Było pięknie. I pytaliście się już, to znaczy ogólnie na pytania y, były głównie prywatne, na prywatne wiadomości. Skąd? I pytaliście, na jakich serwerach gram. Więc... Uuu. O, pięknie. I będę się starał. No, dobrze.
No fuck! Uwaga! Ale debil.
Musimy wziąć się w
Więc tak, ja gram tylko na europejskich serwerach, gdyż nie wiem dlaczego, to znaczy w sumie to wiem dlaczego, ale jak gram na amerykański, to mam zbyt dużego pinga tam na nich. To jest raz. Dwa to to, że chodzi o strefę czasową. Że jak u nas jest dzień, to u nich jest noc i wtedy u nich czasami mało graczy gra. No i na razie ty, tyle pytań zadaliście yy, odnośnie Battlefielda. Gdzie granat? Hmm? Przeżyłem to.
Apteczka, bierz!
Rozwalaj, rozwalaj. Gdzie? Wy... No chciałem go zreanimować, ciulu. Siema. No. Dostaniecie się potem. Zagramy sobie. Kim by sobie tu zagrać?
Do wszystkich, przejęliśmy kontrolę nad celem.
Okej. Fajnie, że nas cisną bardzo. No kurde, fuck.
Pierwsza pomoc!
Masz, łap to. A ja idę spróbować przejąć A. No już prawie go zabiłem, no co się stało? Coś dużo F P S-u miałem przez chwilę. Dzięki. Zostaw go, to jest mój żołnierz. No.
Nieważne. To będzie szybka rozgrywka. Tu nie ma... O, tu też nic stąd. Apteczka się zawsze przydaje. No nareszcie ktoś przejmuje B. Fajnie. Ogarnijcie się lagi. Nie mam czasu. Ja tu muszę biec przed siebie. O C przejmujemy. B też. Jest dobrze.
Przejęliśmy kontrolę nad celem.
I tyle to wiem.
Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
I lecimy na B. Tu będą na dole. Znając... Nie ma ich? Czyli są na B. Dobrze. Jedzie. Tu nikogo nie ma, ale stąd nawalają cały czas. Ale nas jadą tu. O kur... Macie apteczkę, apteczkę wszyscy. O ile punktów se tu nabiję? pięćset cztery... Wow. Jesus.
Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór.
Jeden. Jeszcze jeden gdzieś tu jest. Albo mi się... Dobra, go, go, go. Zaraz mnie trafi jak... A, nie trafi mnie żaden. Tam będzie. Tam jest. O Boże! Gdzie oni są? Tam widziałem kuku. Nie nawalaj we mnie.
No, czemu było przybite? Fuck! Łap. Sagi mnie załatwił. <clears throat> Ale chyba przegramy to i tak. Myślałem, że, że, że rozgrywka będzie krócej trwać, ale... Gdzie? Tutaj. Mm, no to... Musiałem odczytać S M S-ka. Tego nie dam rady już pewnie zrobić. Właśnie dlatego. Już się tego spodziewałem. Dlatego już dam radę. No jaki żal. What? Pójdę sobie tędy. Tu ktoś musi być.
Masz pod nogami apteczkę, bierz! Macie tam wrogiego snajpera, odbiór.
Zobaczył mnie.
Jestem sanitariuszem, żyjesz, stary? Spokojnie, będzie dobrze.
Gdzie oni są? Tędy czy... Tutaj będą. Jest dobrze jakoś. Może jeszcze damy radę ich nadgonić. Dobra, M szesnaście. O nie, no. No mogłem się zrespić na kimś. Na kimś swoim, ale to szczegół. Co? Dobrze. Stąd wychodzą. Dobra, wychodzimy już na...
Będą teraz szli tędy, tak? A to ja im zrobię tak. Nawet nie trafiłem go ani razu. Tłumik dźwięku. To może teraz sobie zagram. Mhm. Nie chcę na znaczniku, chcę na tym. No okej. Fajnie. A widziałem go już, no mogę, mogłem strzelać pierwszy. Skąd? Pewnie z, ten z przodu, tak? Pewnie jeszcze headshota mi walnął. No fajnie, mam moździerz. Za mną był? Czy ten z przodu? Za mną. Kampił. Jaki... <clears throat>
Masz tu amunicję, bierz!
Okej. Tu będzie. Tam za nim był snajper. To my też sobie zagramy snajperem w takim razie. Albo nie, albo... Dobra, tylko z... muszę dostosować mojego S K S-a. A nie, jest dobrze. Tak chciałem. Co? Nie no. Albo mi się wyda-, wydaje, albo gdzieś tutaj słyszę. Aha, to jest nasz.
Zaraz mnie trafią. Idę. Będzie po mnie. Dobra, dzięki. Aha. O kurde. Fucking shit. Teraz mnie tutaj wyjdziesz. Bo już się przy... No niestety przegramy. To było ich dwóch, fajnie. To nawet jeśli bym... Dzięki stary, ale... Ale ich tam jest dwóch aż. Zabił nas trzech! Na to wygląda. Dobra, nie chcę celownika mechanicznego w S K S-ie. To sobie weźmiemy... Nie lunetę dwunastkę, nie siódemkę, tylko czwórkę. Nie, niech będzie ten celownik. No dobra, okej. Może jak na A. To tędy. Jest jeszcze szansa, że... Ło! Mhm. To nic. Kusza? Czy ja chcę kuszę? Niech będzie kusza. Myślałem, że albo go trafię, albo ucieknę. To ani jedno, ani drugie. Mhm. Ale jest dobrze, może wygramy. Nie chcę na rozstawieniu Amerykanów. W żadnym razie.
No skąd? Albo go nie widzę, albo nie wiem. Dobra, to idziemy tędy. Okej, coś mi zlagowało przez chwilę, ale... Mi się tylko... Wychyli. pięćdziesiąt dwa do czterdziestu dwóch, no to na początku było gorzej, a teraz jest lepiej, czyli teraz wygramy raczej. Wcześniej przewidywałem inaczej. Raczej. I myślę, że już S K S-em będziemy grali do końca. Ja tylko skąd strzela? No wiadomo. Ach, nie, nie trafiłem go już. On jest tam na górze, tak? No tak. Ja mogłem sam nie wychodzić. Mm, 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 mm. dziewięć punktów. A zagram sobie do końca już szturmowcem. Słuchaj, dźwięki to. To było do przewidzenia akurat. Także wygraliśmy. Mm. Na początku sześć tysięcy dobrze. Na początku myślałem, że, że, że przegramy, bo na to wcale nie wskazywało, żebyśmy wygrywali. Ale potem się zmieni... Ile baretek? Dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Aha, no dobrze. Jeszcze zobaczę tylko, ile rozgrywka, rozgrywka trwała. I wam powiem, czy nagram drugą, czy nie. No niestety nie nagram już drugiej, ponieważ to strasznie długo trwało, także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie. Chcecie być na bieżąco, chcecie więcej serii, lajkujcie również mój fanpage na Facebooku, także trzymajcie się, cześć!